Montero, chciałeś uniwersalny zestaw spinningowy? Mam dla Ciebie dzisiaj trzy zestawy od 129 zł do 219, ale naprawdę petardy. Zestaw z kijem Tormentor, 2,10 długości, 5,20 ciężar wyrzutu. Bardzo uniwersalny zestaw pod łowienie szczupaków, okoni, sandaczy na wszystkie typy przynęt, zarówno miękkie, jak i twarde. I do tego wjeżdża ten oto kołowrotek, jest to Dam Fahrenheit, rozmiar 3000. 6 łożysk, 8 kg siła hamulca, zapasowa szpula i ta rewelacyjna cena z 325 zł robimy go na 189 zł tylko. Mniejszy budżet, ten sam kij, a zestaw za 129 zł, gdzie ostatnia najniższa cena 30 dni było 189, z kołowrotkiem Delfin Bronze, też rozmiar 3000. Fajna sprawa dla początkującego. A tu mamy naprawdę rewelacyjnego zawodnika. Ten sam kij Tormentor 2.10, ale do tego kołowrotek DSX 3000. Jak on kręci, jak on dobrze wygląda. Posiada on 4 łożyska, rewelacyjną pracę, no i cenę z 394 zł 10 groszy lądujemy na cenę 219 z darmową dostawą. Naprawdę mega fajne zestawy po to, żebyś uniwersalnie sobie spinningował na każdy rodzaj naszego drapieżnika.